Chcemy wyliczyć zysk. No i tutaj mamy od razu cenę, poniżej mamy ilość sprzedanych sztuk. I każdy na początku też z doświadczenia wiem, że robi to w taki trochę dziwny sposób, że tu robi to razy to, zaznacza sobie, kopiuje do końca i na końcu wstawia sobie sumę. No jest to zadanie trochę na piechotę zrobione. Po co używać dwie funkcje, aż wpisywać zawartość do czterech komórek, jak można zrobić to, to błyskawicznie. Zysk. Faktycznie to powinien być przychód, nie zysk. Dobrze, no to teraz zaznaczamy sobie tą komórkę, naciskamy sobie przycisk F X i wybieramy funkcję suma iloczynów. Suma iloczynów działa bardzo prosto, że najpierw nam przemnoży, a później nam to wszystko sumuje. Jest ona w grupie funkcji matematycznych. Suma iloczynów, naciskamy OK. Teraz zaznaczamy sobie, że tablica pierwsza to są nasze, to jest nasza cena, a druga, że to jest wykonana liczba. I jak mamy coś takiego, naciskamy OK i wychodzi siedemdziesiąt osiem tysięcy. Można oczywiście sprawdzić na piechotę, czy wyszło, czy też nie. Mm.